Sebastian FIFA, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jest mecz Ekstraklasy, Polski Klasyk, Lech Poznań kontra Legia Warszawa. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. A ten mecz oczywiście będzie komentował Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania. Widzimy się w przerwie. Miłego oglądania.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej mecz Ekstraklasy. Lech Poznań zmierzy się z warszawską Legią.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Drużyna gospodarzy broni najlepiej w lidze. Defensywa spisuje się wspaniale. Rzadko popełnia błędy i statystyki to potwierdzają.
Mają najskuteczniejszą, najlepiej zgraną obronę w całej lidze, więc rywale muszą pracować podwójnie ciężko, żeby trafić do siatki. Granie przeciwko takiej defensywie to koszmar napastnika.
W ostatnim czasie Lech Poznań stał się prawdziwą fabryką wielkich piłkarskich talentów. Wszystko chyba zaczęło się od sprzedaży młodego Roberta Lewandowskiego, który, wiadomo, zrobił potem furorę w światowej piłce.
Rzeczywiście z przyjemnością przyglądam się karierom kolejnych piłkarskich perełek Kolejorza. Bereszyński, Linetty, Bielik, Kędziora, Kownacki, a może przede wszystkim Bednarek już pokazali, że z Poznania można trafić na piłkarskie salony.
Bomba w górę! Gramy! Mladenowicz. Bartosz Kapustka. Do Mladenowicza. I zmierza dośrodkowanie na bliższy słupek. Popatrzmy. I bramkarz bez trudu łapie tę wrzutkę.
Bartosz Kapustka. Sędzia pokazuje, że będzie aut dla Lecha. Świetna interwencja Jędrzejczyka, odbiera piłkę. Legia może zaatakować skrzydłem. Dużo się tam teraz miejsca zrobiło. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. Może im dać prowadzenie. Co tu się wydarzyło?
Przecież to powinien być gol dla Lecha, nadal bez bramek.
Bartosz Slisz. Teraz strata Legii Warszawa. Uwaga, wychodzi sam na sam. No i proszę, rzut karny. Będzie znakomita wręcz okazja, by wyjść na prowadzenie. Nikt specjalnie się nie przejmie żółtą kartką, normalna rzecz, ale za chwilę może być kara dotkliwsza. Za chwilę możemy mieć otwarcie wyniku. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce. Prowadzą zatem jeden do zera. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Jednobramkowe prowadzenie jest cenne, ale niezwykle kruche. Teraz więc z rzutu rożnego będzie okazja, by je umocnić. Krótkie, sprytne rozegranie. Do Amarala. Okazja do strzału! Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać?
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Gdy podanie znalazło drogę do celu, wiadomo było, że okazja zakończy się bramką. Dobre wykończenie.
dwa do zera. Gramy dalej. Zrobiło się dużo miejsca na skrzydle dla Legii. Gdyby nie dobry blok obrońcy, mogłoby być gorąco po tej centrze. Centra w pole karne. Nie, nie tak. Źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Broni. Takimi strzałami nie zagrożą. Akcja przyspiesza. Dobry lob. Gwizdek na przerwę, proszę Państwa. Lech prowadzi. Chyba zasłużenie.
Doskonale im się układa ten mecz. Prowadzą z bardzo komfortową przewagą. Chociaż statystycznie to defensywa jest w tym sezonie ich największym atutem, dziś na pochwałę zdecydowanie zasługuje atak, a drużyna przeciwna? No cóż, ich obrona okazuje się dużo bardziej dziurawa. Ciekawe, czy w drugiej połowie coś tu się zmieni, czy będziemy oglądać...
I ruszyła pierwsza.
Trwa do przerwy. Lech Poznań prowadzi z Legią dwa do zera. Zobaczymy, jak zagramy w drugiej połowie części spotkania. No, jest ciekawy mecz, ale zobaczymy, jak wyniknie ten wynik do końca. Cóż, widzimy się po meczu tego spotkania, po polskim klasyku.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Podanie do Roberta Picha. Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak. Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji. Daleko dogrywa w pole karne. Ten korner nie sprawił bramkarzowi żadnych problemów. Radosław Murawski. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Legia teraz w natarciu. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Szkoda tego kontrataku. Wystarczyło to trochę lepiej rozegrać.
No tak to można podawać na Orliku. Łatwy przechwyt. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Podanie do Roberta Picha. Ma stuprocentową szansę. I gol! Kontaktowa bramka! No teraz nic już nie jest pewne.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Jest silny, umie chronić piłkę ciałem, nie odda jej łatwo. Ale zagrana, niebezpieczna piłka. Dobry sprint. Trzeba mieć naprawdę świetny refleks, żeby radzić sobie z takimi piłkami na przedpolu. Sokołowski. Podanie do Roberta Picha. Mogą wyrównać stan meczu. Ale urwał! Szkoda, że zabrakło szczypty celności. Będzie zmiana w ekipie Lecha Poznań. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Zobaczymy, czy gości będzie tu jeszcze stać na jakąś niespodziankę. Jak na razie są od rywali minimalnie słabsi.
Legia ciągle jeszcze tego nie przegrała. Jeżeli teraz się zmobilizuje i w końcówce przechyli losy spotkania na swoją korzyść, kibice puszczą dotychczasową niedyspozycję w niepamięć, skupiając się na wyniku.
Do Pawła Wszołka. Podanie do Picha. Świetna interwencja. Znowu mają piłkę. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Sędzia pokazuje, że był offside. No może i był, ale taki o włos. I teraz zmiana w Lechu. Może Legię stać jeszcze na ten jeden zryw. Nie chcą tutaj przegrać. Zobaczmy. Mamy końcowy gwizdek, a to oznacza, że Legia ponosi dzisiaj porażkę.
Drużyna i jej kibice muszą się pogodzić z dzisiejszą przegraną, bo cóż innego im pozostaje. Wynik orbitował wokół remisu, a ostatecznie wylądował na stacji porażka. Cóż, tak bywa.
No i proszę Państwa, w meczu polskim klasyku Lech Poznań wygrywa z Legią dwa do jednego. Zobaczymy, jak będzie w prawdziwym meczu kolejki Ekstraklasy. No cóż, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć!